Dziewiątego i dziesiątego września Poznań stanie się miastem kobiet.
Spotykamy się w Poznaniu na dziewiątym Ogólnopolskim Kongresie Kobiet. Tam nas jeszcze nie było.
Będziemy mówić o wszystkich najważniejszych sprawach, które dotyczą kobiet, czyli o polityce, o gospodarce, o kulturze, o sprawach społecznych, o mediach.
Nie może Was tam zabraknąć, tym bardziej, że to Polki. To Polki właśnie pokazały, co to jest demokracja. Rok dwa tysiące szesnasty był rokiem Polek.
Będzie nas tam cała moc, będziemy tam wszystkie razem świętować nasze wyjątkowe wydarzenie.
Bądźmy razem. To szczególnie ważne i dla nas, i dla przyszłości, i dla Polski. Zapraszam.